Cześć wszystkim! Nazywam się Marcin Karkus i jestem specjalistą do spraw projektów, aplikacji toczenia, rowkowania oraz przecinania. Swoją ponad 20-letnią wiedzę opieram na doświadczeniu w branży obróbki skrawaniem, którą zdobywałem, przechodząc kolejne etapy mojej ścieżki zawodowej, zaczynając jako operator maszyn, następnie pracując jako technolog programista i kierownik produkcji. W firmie ISCAR jestem odpowiedzialny za wsparcie techniczne przedstawicieli handlowych, przygotowanie procesów technologicznych dla klientów, optymalizowanie produkcji pod kątem wydajności, jakości i kontroli kosztów, kompleksowe opracowanie projektów i wdrożenia w szeroko rozumianym obszarze toczenia, rowkowania oraz przecinania. Jak to działa w praktyce? Głównym zadaniem naszego działu technicznego jest proponowanie najlepszych rozwiązań opartych na ciągłym doskonaleniu umiejętności w zakresie obróbki. Świadomość gigantycznego postępu w branżach automotive, aerospace czy przemyśle medycznym zmusza nas do nieustającego rozwoju, poszukiwania innowacyjnych rozwiązań. Dzięki temu zawsze jesteśmy w stanie sprostać wymaganiom naszego klienta. Przykładem może być branża aerospace, gdzie niezbędne jest ciągłe optymalizowanie geometrii narzędzi, materiałów narzędziowych oraz zastosowanie nowych powłok. W niektórych przypadkach analizujemy zaistniałą sytuację pod kątem zmiany procesu i proponujemy adoptowanie nowych technik, takich jak na przykład rowkowanie dynamiczne, które znajduje zastosowanie w coraz to większej ilości branż. Metoda ta pozwala nam czasami nawet dwukrotnie skrócić czas obróbki, a co najważniejsze, pozwala nam na jeszcze większą kontrolę wirów, a to jest znowu bardzo istotne przy robotyzacji produkcji. W tym miejscu warto również wspomnieć, że oprócz procesów, które jesteśmy w stanie opracować przy użyciu narzędzi standardowych, w ISCAR zajmujemy się również opracowaniem projektów z narzędziami specjalnymi dedykowanymi pod indywidualne potrzeby klienta. Więcej informacji o naszej firmie oraz narzędziach marki ISCAR można znaleźć na naszej stronie internetowej i na naszych social mediach. Zapraszamy do ich śledzenia.